Siema, siemanko, z tej strony Karol i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj, drodzy widzowie, będziemy sobie nagrywać film z bezpieczeństwa wakacje. Jest to właśnie pierwszy dzień naszych ukochanych wakacji, a więc pomyślałem, że na samo ich rozpoczęcie zaprezentuję wam 5 podstawowych zasad, które powinniście znać podczas zabawy i wypoczywania. Zapraszam do oglądania tego filmu. Pierwsza zasada: nie skacz do płytkiej rzeki lub jeziora. Pamiętaj, aby przed skoczeniem do rzeki lub jeziora upewnić się, że w wodzie nic nie przepływa lub dno nie jest zbyt blisko powierzchni. W przeciwnym wypadku może dojść do tragicznych wypadków, takich jak np. złamanie karku lub złamanie ręki albo nogi. Zasada numer 2. Pamiętaj o nakryciu głowy. Pamiętajcie również o tym, aby nosić nakrycia głowy. Nie muszą być to koniecznie czapki z daszkiem. Możecie założyć również kapelusz. Wszyscy wiemy, że zbyt długie przebywanie na słońcu może grozić bólem głowy lub nawet udarem. Oczywiście udaru nie dostajemy tak od razu po wyjściu na dwór, więc jeśli w porę przypomnimy sobie o naszym nakryciu, możemy uratować swoje lub życie swoich bliskich. Zasada trzecia. Pijcie wodę. Pamiętajcie o odpowiednim nawadnianiu się. W te gorące dni może grozić nam nie tylko udar, ale również odwodnienie. Jeśli nie będziecie pić odpowiedniej ilości tego płynu, możecie doznać zawrotów głowy. Wtedy należy jak najszybciej zejść ze słońca, napić się wody i chwilę poczekać, zanim znów wyjdziemy. Oczywiście, jeśli w porę nie zareagujemy, możemy nawet zemdleć. W szczególności należy pilnować, aby osoby starsze również się nawadniały. Zasada czwarta. Nie spożywaj alkoholi i nie wchodź po nich do wody. Teraz rada dla dorosłych. Pamiętajcie, aby w upały nie pić alkoholu. Lecz jeśli już się go napijecie, nie wchodźcie pod żadnym pozorem do wody lub nie wychodźcie na słońce. W tym przypadku może to grozić utopieniem się lub zasłabnięciem. Zasada numer 5. Pamiętaj o kremie z filtrem. Każdy chociaż raz miał na sobie krem z filtrem, jednak czy zawsze o nim pamiętamy? Jest on bardzo potrzebny, ponieważ chroni nas przed oparzeniami słonecznymi lub spaleniem skóry. Sam się wam szczerze przyznam, że ostatnio zapomniałem o tym kremie. No i do tej pory moje plecy nie dość, że są opalone, to jeszcze łuszczy się z nich skóra. Więc pamiętajcie, aby smarować się tym kremem lub jeżeli wychodzicie gdzieś dalej z domu, no to zabierajcie go ze sobą. A więc to na tyle, drodzy widzowie. Na samo zakończenie chciałbym wam jeszcze tylko powiedzieć, żebyście pamiętali o zdrowiu, żebyście o nie dbali, no bo jak to się mówi, nie znasz dnia ani godziny, kiedy to, co ci dane, zostanie ci zebrane. A więc dbajmy o swoje oraz o zdrowie naszych bliskich, nie marnujmy go, ponieważ każdy po wakacjach chce się spotkać, nie wiem, w domu, w szkole, w pracy. Mam nadzieję, że będziecie o tym pamiętać. Pozdrowionka i życzę wam miłych wakacji!